Serdecznie. Na razie w holu naszego Młodzieżowego Domu Kultury i najpierw dokonamy oficjalnego otwarcia w wrotach, no mam nadzieję, że gościnnego dla młodzieży i otwarcie, o przecięcie wstęgi. Poproszę pana starostę, przewodniczącą samorządu Młodzieżowego Domu Kultury, no i chyba jako gospodyni nie będzie wypadało również.
Przewodniczącego weźmiemy, bo on też głosował za budżetem. Panie przewodniczący. Przepraszam, aż mi się ręka.
O, po ciut zostawić.
A w którym to miejscu jest?
Tak, nie do końca.
A tak jeszcze.
Ja poproszę pana burmistrza, żeby dołożył swojej zacnej ręki do tego.
No koniec końców też te wkłady jakieś.
Z przyjemnością. Środki finansowe. No, ja się poza media wszystko.
Zostawiam tak.
Chyba zostanie jeszcze na koniec.
Tak? Proszę bardzo. I pani Rodzynka, tak? To jest początek drogi, mamy świadomość, wyposażenie. Tam dalej ta świetlica i pani dobrze to rozgrywa. Chce pani nas tam zaprowadzić, żeby ewentualnie przy kolejnych działaniach w tym roku to rozwiązać. Myślę, że to służy przede wszystkim dzieci i młodzieży, czyli kolejny etap edukacji. I myślę, ta rzecz, która tu miała miejsce i prasa również pisała, nie wyszła najgorzej, to znaczy przeprowadzenie biblioteki pedagogicznej. No, mieliśmy dylemat i trzeba było to zrobić. Po prostu musimy dbać o własne jednostki, przy czym rozmawialiśmy z właścicielem biblioteki, żeby szukał dla swojej jednostki lokum. Tu dzięki panu burmistrzowi udało się ten problem rozwiązać. Duże słowa podzięki dla całej dyrekcji Młodzieżowego Domu Kultury. Ja chciałbym powiedzieć, że ja obiecałem przywieźć prezenty i powiem, że my jesteśmy. To jest pan przewodniczący, <laughs> jestem ja, wicestarosta i naczelnik.
Czyli nową sekcję tworzymy.
Tak, tworzymy nową sekcję. A tak poważnie, ja myślę, że będą te prezenty, może będą, jeśli nam się uda wygenerować dodatkowe środki.
Będą, lepiej to słowo mi się podoba. Nie może.
Chciałbym dzisiaj być trochę ostrożniejszy z uwagi, ale myślę, że uda nam się wygenerować środki finansowe na to, żeby jeszcze w tej placówce zrealizować kolejne zadanie inwestycyjne.
Nie, ja w ogóle nie starostę, będę.
Mamy tą świadomość, w założeniach to jest, bo i wyposażenie, i realizacja tamtej świetlicy.
Dwa słowa może tylko króciutko, bo Wszystko już praktycznie zostało powiedziane na temat obiektu wspaniały i oby jeszcze bardziej przyciągał młodzież, faktycznie, bo dla niej to jest, przyciągał wszystkich, którzy chcą pokazać swoje umiejętności, możliwości, rozwijać swoje wszystkie, można powiedzieć, bardzo chyba szerokie możliwości artystyczne, czego przykładem są występy i chyba to, że zespoły, które tutaj były tworzone, są i będą chyba dobrymi ambasadorami i Miastka, i powiatu bytowskiego, żeby tutaj wszystkich zadowolić. <laughs> Natomiast myślę, że tak jak do tej pory, to wszystko jest dla młodzieży i nie dzieli się przecież, tylko łączy. Najważniejsze jest to, że przybywa obiektów, że przybywa zespołów i to, że pani dyrektor umiejętnie łączy i starostę, i burmistrza. <laughs> Także za tą dyplomację i za wspaniałe osiągnięcia chciałbym przekazać podziękowania. Myślę, że no jest to naprawdę <clears throat> wzór pracy i przede wszystkim wytrwałości. Pozwolę sobie przeczytać. Pani Lucyna Lubieńska, dyrektor Młodzieżowego Domu Kultury w Miastku. Za ogromny wkład własnej pracy i osobiste zaangażowanie w kształtowanie wizerunku kultury polskiej, wychowanie młodych talentów oraz promocję. Składam serdeczne podziękowania i życzę sukcesów w pracy zawodowej, pomyślności w życiu osobistym. Myślę, że w dobre ręce mogę to przekazać w imieniu samorządu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego najlepszego.
Pani dyrektor, znajdujemy się w nowym obiekcie Młodzieżowy Dom Kultury w Miastku. Jak długo trwał remont tego pomieszczenia?
Od września. Remont przebiegał w dwóch etapach, bo najpierw były fundusze na pierwszą część remontu, były dwa przetargi i dlatego ten remont trwał aż 4 miesiące. No może nie aż, bo sporo było do zrobienia.
Ile w sumie jest pomieszczeń?
7.
Pomieszczenia po czym?
Po bibliotece pedagogicznej.
Pieniądze kto wyłożył na remont?
Starostwo powiatowe.
A czy burmistrz Miastka coś dołożył?
Do remontu nie.
A do czego będzie dokładał?
Ale mam nadzieję, że do wyposażenia dokłada do strojów nam i nadal chyba również będzie dokładał.
Pani dyrektor, ile w sumie uczestników chodzi na zajęcia Młodzieżowego Domu Kultury?
Na zajęcia do 52 sekcji prawie 800.
Przepraszam, ile?
52 sekcje, 700 chyba 94 osoby, tak chyba dokładnie jest stałych uczestników zajęć. To niepotrzebne są pieniądze. Pieniądze są potrzebne tylko dla nauczycieli, którzy pracują.
na te skromne pensje, a to się tak kręci swoim rytmem.
A na tych 700 paręnaście osób to ile nauczycieli pracuje?
29 osób w tej chwili.
Pani dyrektor tym wszystkim zawiaduje, żeby starczyło pieniędzy na wypłaty, żeby każdy nauczyciel, który uczy plastyki, tańca, może jakie jeszcze inne są komórki, czy jak to się nazywa, sekcje?
Tak, to są sekcje. Każda grupa to jest sekcją czy zespołem nazywana. Pracujemy w pracowniach, to są, jak powiedzmy, to są takie skupiska, pracownia artystyczna, taneczna, muzyczna, plastyczna, naukowa, techniczna, sportowa. Takie są sekcje najróżniejszych zainteresowań, jakie by sobie dzieci i młodzież życzyła rozwijać swoje zainteresowania i talenty.
Wcześniej przy otwarciu powiedziała Pani, że jest to tymczasowy dom. Czy ma Pani w zamyśle coś innego?
Nie, ja nie mówiłam, że to jest tymczasowy. To jest właśnie nasz dom, który po 30 latach otrzymaliśmy, bo tak do tej pory zajęcia odbywały się w 12 miejscach, ale to jeszcze nie wystarczy, żeby wszystkie zajęcia tu się odbywały. Otrzymaliśmy również od starostwa, że tak powiem, w prezencie jeszcze świetlicę, która służy jak za świetlicę dla szkoły numer 1 jeszcze w tej chwili. I tam już po remoncie uzyskamy 3 pomieszczenia i wtedy będzie idealnie.
A jak trwa, jak przebiega nabór do Młodzieżowego Domu Kultury? Skąd dzieci są?
Dzieci są od przedszkola po prawie że studentów, bo kilku studentów też na przykład na zajęcia z lotnictwa, modelarstwa lotniczego, ktoś, kto chodził wiele lat, jest studentem, również zagląda. Młodzież przychodzi dobrowolnie, bo to nie są przymusowe zajęcia. Co roku robimy nabór, informujemy wszystkie szkoły z miasta i gminy. Przede wszystkim z miasta chodzą dzieci, bo z gminy wiadomo jest problem z dojeżdżaniem. Każdy chętny coś dla siebie znajdzie.
A czy środki finansowe pozyskujecie również z jakichś organizacji pozarządowych?
Nie. Nie, bo organizacje pozarządowe to przede wszystkim są dla stowarzyszeń, a niestety, jeżeli to jest placówka oświatowa, czy ten to, no to wtedy niestety nie możemy skorzystać.
No to z tym rokiem nowym życzymy Państwu powodzenia.
A dziękuję bardzo.
Ale one też tutaj się zderzamy, ale to niedobrze jest. Jeszcze raz. Musimy się chyba szerzej rozstawić szachownicę jeszcze. One muszą szerzej od siebie. Jeszcze dalej. Nie, ona się strony na samym środku.